Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci moje najnowsze figurkowe zakupy, dzięki czemu dowiesz się, jakie recenzje w najbliższym czasie pojawią się na tym kanale. A będzie tego naprawdę sporo. A więc zaczynamy! Są to Blastoise oraz Venusaur, czyli ostatnie formy starterów z pierwszej generacji. Pojawił się tutaj Giant Kong. Figurka dosyć dobrze pozowalna. Jest to figurka nawiązująca do gry Injustice 2. Cztery figurki ze świata Batman i Robin. Ile ja się ich naszukałem, nie masz pojęcia. Skoro nie miałem Spidermana do tej pory, to teraz będę miał trzech. Tom Holland, Andrew Garfield oraz Tobey Maguire. Chodzi tutaj o Golluma Smeagola. Ale jednym z ważniejszych elementów jest to, że uzupełnia figurkę Legolasa o dodatkowe strzały. Spokojnie, zapewniam, że to nie koniec i pojawi się jeszcze sporo ciekawych figurek. O kosztach raczej wypowiadać się nie będę, bo żona wygoni mnie z domu. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!